Witam Państwa w piątek czwartego marca. Ciekawa sytuacja techniczna na WIG dwadzieścia, jest to związane z ponownym testem znanej nam już strefy oporu tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedemdziesiąt dziewięć. Wczoraj po spektakularnym uderzeniu byków indeks znalazł się właśnie we wspomnianym korytarzu cenowym, a cały ruch został zapoczątkowany w lokalnym przedziale wsparcia tysiąc siedemset osiemdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt trzy, czyli strefie wytyczonej na bazie prowzrostowej i intradayowej formacji A, B, C, D. Jeśli kupującym nie zabraknie teraz konsekwencji i, i ostatecznie dojdzie do przełamania oporu, to tym samym pojawi się sygnał kontynuacji ruchu zapoczątkowanego w węźle tysiąc sześćset siedemdziesiąt sześć osiemdziesiąt sześć. No i wówczas tym scenariuszem bazowym będzie test kolejnego węzła tysiąc dziewięćset trzydzieści tysiąc dziewięćset czterdzieści bądź nawet średnioterminowej strefy oporu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery dwa tysiące cztery, czyli węzła, gdzie już wypadają dwa kluczowe zniesienia trzydzieści osiem i dwa sześćdziesiąt jeden i osiem. Bardzo istotny opór techniczny, tak jak wspominałem przed momentem, mający według mnie charakter średnioterminowej zapory podażowej. No póki co wydarzenia rozgrywają się jednak w tym korytarzu tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedemdziesiąt dziewięć. No dzisiaj na tle rynków bazowych zachowujemy się nieco spokojniej, mamy do czynienia z bardziej stonowanym handlem. No, niemniej jednak popyt dyktuje niezmiennie warunki gry, tak to możemy określić. Kontrakty, tutaj pozytywny sygnał przede wszystkim w postaci ponownego przedostania się ponad analogiczny obszar cenowy tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt dziewięć. On w ostatnim okresie wykazuje się mniejszą skutecznością, bez porównania w stosunku do właśnie analogicznej strefy na WIG dwadzieścia, czyli węzła tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedemdziesiąt dziewięć, więc większe znaczenie tutaj przypisuję do pojedynczego zniesienia sto trzynaście procent, poziom tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt sześć, w pobliżu przebiega górna zielona median line, to jest zniesienie zewnętrzne pokazywanej podfali spadkowej. Jeśli udałoby się bykom doprowadzić do negacji tej właśnie, tego właśnie poziomu, który może być w sposób tradycyjny, tradycyjnie interpretowany jako filtr cenowy dla poprzedniego maksimum, maksimum, byłby to sygnał kontynuacji z możliwością szybkiego przetestowania następnej zapory tysiąc dziewięćset osiemnaście tysiąc dziewięćset trzydzieści, która posiada, jak widać, wzmocnienie w postaci tej czerwonej median line. Jeśli chodzi o mm, Sygnały negatywne, no to na obecnym etapie wydarzeń zwróciłbym głównie uwagę na strefę wsparcia tysiąc osiemset czterdzieści czterdzieści siedem, dość mocno oddaloną w tej chwili od bieżących notowań kontraktów. Więc jeśli rzeczywiście po raz kolejny nie udałoby się pokonać tego węzła tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt dziewięć i dodatkowo pod naporem podaży ugiąłby się, ugięłaby się strefa tysiąc osiemset czterdzieści czterdzieści siedem, no moglibyśmy mówić już o ewidentnym krótkoterminowym sygnale słabości rynku, co automatycznie mogłoby znaleźć odzwierciedlenie w postaci wzrostu aktywności podaży. Indeks DAX ciekawie zachowujący się w rejonie dziewięć tysięcy siedemset czterdzieści trzy, dziewięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt. No jest to związane z tym, że po przełamaniu ta strefa pełni teraz rolę wsparcia i to już od trzech dni. Generalnie można to zinterpretować jako, taka, jako taką zapowiedź kontynuacji wzrostów, no pod warunkiem, że dzisiaj rzeczywiście bykom uda się utrzymać ponad tym właśnie węzłem cenowym. W przeciwnym wypadku mielibyśmy dla odmiany do czynienia z takim wstępnym sygnałem wyczerpywania się presji popytowej. Kolejny węzeł podażowy, na który warto zwracać uwagę, to bez wątpienia strefa dziesięć tysięcy trzydzieści trzy, dziesięć tysięcy osiemdziesiąt trzy. No i na zakończenie tradycyjnie indeks S and P w skali tygodniowej. Codziennie indeks takimi małymi kroczkami podąża w kierunku węzła dwa tysiące jedenaście dwa tysiące czternaście, co jest pokłosiem przełamania eksponowanej wcześniej przeze mnie zapory podażowej tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt siedem. Tutaj w tym bardzo wąskim korytarzu cenowym należy według mnie, czy też można spodziewać się wzrostu aktywności podaży. Jeśli te oczekiwania nie znalazły potwierdzenia, wtedy należałoby potraktować przełamanie strefy dwa tysiące jedenaście czternaście za sygnał kontynuacji ruchu, nawet z możliwością powrotu indeksu w okolice tej żółtej, długoterminowej strefy oporu. Sygnał negatywny to oczywiście, tak jak sugerowałem wczoraj, powrót indeksu poniżej strefy tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt siedem. Oczywiście ważny dzisiaj dzień dla rynków, dla indeksów, głównie amerykańskim. Nawiązuję tutaj do miesięcznego raportu z amerykańskiego rynku pracy. Dziękuję bardzo.